To jest też okazja do bardzo wielu rozmów na O F ie, rozmów kuluarowych, spotkań bilateralnych, których mam tam zaplanowanych dość sporo. Na ten udział w Platformie Krymskiej umówiłem się już dawno z przewodniczącą Parlamentu Łotewskiego, Daigą Mieriną. My staramy się, jak Państwo wiedzą, od początku mojej kadencji jako marszałka raz na kilka miesięcy spotykać się w gronie Polska plus Ukraina plus państwa bałtyckie, plus niedawno dołączył do naszego formatu kolega z Fin, a ostatnio, kiedy rozmawiałem z moim odpowiednikiem ze Szwecji, też wyraził gotowość takich częstych konsultacji. Następny raz spotykamy się w lutym w Estonii na zaproszenie Lauriego Hussara, szefa parlamentu Estonii. Wymieniamy się przy okazji takich spotkań informacjami, co kto wie na temat tego, co się wydarzyło, jak wyglądają zagrożenia ze strony naszego przeciwnika Rosji, co w każdym kraju w tej chwili w związku z tym się dzieje. Takie spotkania są niezbędne, nie wszystko jesteśmy w stanie załatwić przez maila czy przez komunikatory. Musimy raz na jakiś czas odbijać się od siebie, żeby być gotowymi do współpracy w różnych obszarach. I te obszary dotyczą polityki tej, powiedziałbym, bardzo dużej, ale też i sejmowej. Jak Państwo pewnie wiecie, w połowie listopada będzie miała miejsce w Warszawie konferencja kilku europejskich szefów kancelarii Sejmu poświęcona bezpieczeństwu parlamentów w dobie dzisiejszych wyznań organizowana, wyzwań organizowana przez Jacka Cichockiego, szefa kancelarii Sejmu, bo im częściej jeździmy, tym bardziej widzimy, że już mówiąc zupełnie wprost, Rosjanie stosują te same sztuczki w Czechach, w Polsce, w różnych innych miejscach, próbując destabilizować naszą demokrację, a my w kolejnym przedwyborczym okresie musimy być na to szczególnie uwrażliwieni.